Hejka wszystkim na moim kanale w kolejnym odcinku, a dzisiaj gramy w Star Stable, jest to odcinek z kolejnej aktualizacji. No i dzisiaj jest ostatni tydzień tego całego święta i będzie ten jakby konkurs, kto wygrał tą największą dynię. Są jesienne przygotowania, czyli jakieś nowe zestawy i no, no i jeszcze w następnym tygodniu będzie kolejna droga pioniera, no i harmonogram jeszcze przeczytamy sobie. Kolejne wieści z Jorwiku. Szlak zbiorów trzeciego września, nowy lepszy koń andaluzyjski dziesiątego września, wyposażenie i impreza siedemnastego września, stroje w stylu naturalnym dwudziestego czwartego września i spadające gwiazdy pierwszego października. Więc y, tutaj macie obrazek, więc zapowiada się ciekawie i na tych zdjęciach szczerze te Andaluzy, chyba to są Andaluzy, wyglądają naprawdę pięknie. Na pewno kupię, <laughs> już tak obstawiam. A teraz jedziemy zobaczyć, jak wyglądają te zadania. Jestem naprawdę ciekawa, bo ja ogólnie nie robiłam nic podczas tego tygodnia. Yy, jakby, w sensie w ogóle nie wchodziłam do gry, poza nagrywaniem, żeby zrobić, bo mi się nie chciało. Więc ciekawe, czy te dynie będą małe i nikt nie, wy- nie wygra, czy nie wiem, czy jakoś tak to jest zaplanowane, yy, że nagle po prostu urosną, mimo że ja się w ogóle nimi nie opiekowałam. Dobra, już jesteśmy u Jaspera. Ona nie ma na, dla nas zadania. Tydzień oceny. Ech, to już ostatni tydzień festiwalu, co oznacza, że zawody wkrótce się skończą. Dobra. Sędziowie dają nam ostatnią chwilę na dopieszczenie dyń przed oddaniem ich do oceny. Jeśli nie są odpowiedniej wielkości, nawet nie przyciągną uwagi jurorów, więc przygotujemy naprawdę duże okazy, póki jeszcze mamy czas. Technicznie możemy opiekować się dyniami tak długo, jak tylko chcemy, ale po przeniesieniu ich na scenę uroczystość się rozpocznie. Okej. Coś tak myślę, że jeszcze u niej będziemy musieli zrobić to zadanie z tym mułem i tak dalej, bo nie ma na razie wykrzyknika. Tydzień oceny, no to mamy, ech, dajemy z siebie wszystko. Mhm, mam ci przypomnieć, ile rzeczy za ciebie już zrobiłam. Ta, no właśnie. E, czyli u niego musimy, mhm, musimy zrobić to samo, co wcześniej. Okej, ja wam oczywiście to przytnę, no bo to jest robienie tego samego, co w tamtym odcinku. Dobra, mamy, urosła ta dynia w końcu już. Po dosłownie zrobieniu dwóch zadań, nie wiem czemu wcześniej nie rosła, ale to jest magia nawozu, tak, dokładnie. Po przeniesieniu na scenę dynia już nie urośnie, no jakbym nie wiedziała, bo nie będziemy mogli użyć nawozu. Chcesz skończyć zawody? Tak.
Już wystarczająca, myślę, że jest duża. Wow! Ja nie mogę... I ty, jakie to jest ogromne! W ziemi to tak nie wyglądało, no ale okej. <laughs> Muszę zrobić zdjęcie na miniaturkę. Dobra, dajemy tą wielką dynię na scenę. Nie wiem jakim cudem. O, Jasper się przeteleportował. Świetnie. Mm, dzięki. Teraz musimy już tylko zaczekać. Ech, hehe, na pewno wygram. Oni to są wszyscy tacy pewni siebie, naprawdę. Dobra, od razu jak tu przyjechałam, to ona ma dla mnie zadanie. Aż stąd słyszę, jak ten staruszek triumfuje. Se- Sędzia jeszcze nic nie powiedział, w ogóle nie, się nie martwię. Czas dać mu nauczkę, przenieść moją dynię. Okej. U niej jakby co, to też musiałam zrobić te zadania. Ej, jest taka sama. Czy będzie remis? O, to jest moje pytanie. Czy będzie remis? Bo skoro jest, są takie same, no to chyba będzie remis, nie? Dobra. Okej. Okay. Ja nie... O, dobra. Jest. Ej, ona ma mniejszą tą dynię. Ej, czemu ona ma mniejszą? Aha, a bo się wydawała taka sama. Pewnie nie chciało mi się robić mniejszej. Tylko było jedna, ale okej. Okay. Ona ma coś do powiedzenia teraz. Świetna robota, doskonała. Ona chyba nie widzi, że jest jej mniejsza. Ale nie wiem, ona jest chyba ślepa. Teraz Jasper. Dobra, Jasper ma coś nam do powiedzenia. Oto i sędzia. Miejmy nadzieję, że to bystry człowiek. Ech. Też mam nadzieję. O, zwierzaczek, zwierzaczek! I będziemy mieli za to zwierzaczka. Ale super. Aha, to on z tej sceny, okej. Ale mam lagi. Mega wolno idzie. Jasper, Dorich. O, Sabina, też tu jesteś. Witajcie na wiekopomnym ocenianiu największej dyni w ramach święta westernowego. Pracowaliście w pocie czoła. Przepraszam bardzo, ale to ja chyba pracowałam. Wyhodować największą dynię na Jorviku. Wasze za zabarwione na pomarańczowo palce, moje palce, przedzielały nawóz i wodę. Ja? Jakby oni nic nie zrobili. Starannie pielęgnować te owce. Te owoce, jakie owce. Każdy zawodnik dał z siebie wszystko, ja dam z siebie wszystko, więc ocena nie była łatwa. Ale zwycięzcą jest Jasper! Oczywiście, że tak. Świetna robota. Ej, czemu on ma takie oczy czerwone? Jakby całą noc oglądał TikToka. Trochę dziwne. Tak, nie bez powodu nazywają mnie panem Farmadyniowa. Serio tak się nazywają, Jasper? Okej. Prawdziwym zwycięzcą jest ktoś, kto hoduje najsmaczniejsze dynie. Rozmiar jest nieważny i mogą się założyć, że ten owoc to sama woda. A ona się musiała znowu wtrącić. No oczywiście.
Wasza dwójka będzie świetnym wzorem dla przyszłych hodowców dyń na Jorviku. Kto wie, może za rok będą zawody jeszcze większe. Czas upamiętnić koniec tegorocznego konkursu na największą dynię. Przedstawiam wam muzycznego gościa specjalnego. Okej. Ciekawe kto to. Wspólnie powitajmy Lisę Peterson. Aha. Czy ona teraz będzie śpiewać? Cześć wszystkim, Jasper Dorich, świetna robota. Chcę nagrodzić was całkiem y, nową piosenką. Oto Are You Ready For It? Aha. Ojeju! Ej, nie, w sumie to ona mówiła coś na początku ten, o piosence. Ale ja oczywiście zapomniałam o tym. I nie sądziłam, że takie coś w ogóle zrobią. <laughs> I ten Jasper. Matko. I oni. Ej, ale fajnie to wygląda. Nie wiem w sumie, czy to było w tamtym roku, czy nie, ale fajne. Fajnie to wygląda. No, oni dalej tańczą. I ona też gra. Myślałam, że to się kończy. W sensie na tej cutscence. Yy, ona da nas zadanie. Carl Peters. A dobra, to jest jej tata. Ja, ja w ogóle nie wiedziałam o tym. Ale jeszcze muszę zrobić zdjęcie. Jeju, tam Jasper dalej tańczy. I śmiesznie wygląda, muszę zrobić zdjęcie sobie. Jasper i Dorich hodowali nie tylko duże dynie, ale zajmowali się też małymi. Masz całkowicie prawo zatrzymać jedną z nich na pamiątkę. Dziękuję za pomoc w zawodach, Sabina. Ja ogólnie wszystko za nich robiłam i ten mm, pluszak, zwierzak, mi się należał. Znaczy ta dynia. Chcesz, żeby Lisa wykonała piosenkę Are You Ready For It na scenie? Ale przecież ona gra dalej. Jak ja mam to zatrzymać? Okej, nie wiem jak mam to zatrzymać, pewnie to samo się skończy. A teraz jedziemy rob- zrobić kolejne zadanie. O ile jest jakieś. Ale ja nie wiem jak to się w ogóle wyłączy. Mega oni tańczą. Dobra. A, no okej, wyłączyło się teraz. Spoko. Teraz chyba pojedziemy w sumie zrobić y, te y, wyścigi. W sensie, no, te z błotem takie nowe chyba. Dobra, jesteśmy już u Scotta i tutaj powinien być ten wyścig gdzieś. To ten? To jest chyba... To jest chyba inny? Aha, to jest ten z królikami, no bo muszę je tutaj gonić. To nie, to ja takiego nie chcę. Czekajcie, ja muszę to wyłączyć. O, dobra. Mm. Super, wjechałam. On ma ten żółty wykrzyknik, to tutaj powinien być. I tu ma... Buntownicy są przekonani.
Poszukiwanie Jackal ze Scottem z dala od rancza. Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Spotykaj się z buntownikami. Co my tu robimy? Chyba raczej co ty tu robisz? Daliśmy szansę świętu westernowemu, ale było dla nas zbyt luksusowe. To trudne życie na świeżym powietrzu. Po co ktokolwiek miałby tam spędzać czas, gdy jest tyle do odkrycia? Chcemy poczuć się jak dawni kowboje, którzy spali pod gołym niebem. Tak patrzę na ciebie i dochodzę do wniosku, że łatwe życie na ranczu ci się spodobało. Nawet dzi- dziecko zauważy, że nie pasujesz do takiej spartańskiej grupy jak nasza. Co masz na myśli? Słuchaj, dobry ze mnie człowiek, nie chcę cię dołować, to nie twoja wina, że na ranczu jest ciepła woda. Przecież widać, że teraz życie w trudnych warunkach nie jest dla ciebie. Ale jeśli nawet tak troszkę, troszeczkę myślisz o dołączeniu do nas i chcesz nas przekonać, widzisz tę skrzynię? Być może tak nam zaimponujesz, że zdobędziesz nagrodę. Na co czekasz? Ruszaj! Okej. Z dala od rancza. To jest to? Oznaczyłem miejsce, w którym widziałem dużo dziwnych rzeczy. Ukończ to i zobacz, czy też coś... O, zwierzaczek. Ale to jest chyba to z królikami, prawda? Mhm, tak. Oczywiście, że tak, to jest to samo z królikami. Tego nie robimy, bo to jest trudne. Ja próbowałam to przejść tysiąc razy i, i tak się nie da, nie umiem po prostu tego zrobić. Ja chciałam ten wyścig z błotem. Chcesz dołączyć do buntowników? Co? Porozmawiaj z buntownikami. Tak. Buntownicze życie oznacza wiele wyzwań, jak zresztą dobrze wiesz. Jedno z nich to szybkie poruszanie się po trudnym terenie. Niedawno padało. Chcielibyśmy dać ci możliwość... Pewnie brzmi jak dobra zabawa, czyli ten wyścig. Tak. No tak, czyli wyścig z błotem, padało deszcz. No to to. Mamy więcej zadań u niego. I reputację oczywiście też. Super. Szkolenie buntowników. No, na co jeszcze czekasz? Okej. Tak, to jest ten wyścig. Super, okej. No to co, jedziemy. No. Mhm, jest dużo błota i w ogóle. O, ono tak pryska na ekran, okej. I tutaj muszę jechać wolno. Tak w miarę. Tutaj na górę. No na razie nie ma zbyt dużo tego błota. Wilk, okej. On mnie chyba będzie gonił, nie, nie wiem. Ja, ja w ogóle nie robiłam tego wyścigu jeszcze. Nie wiem nawet, czy to jest faktycznie nowy jakiś wyścig. <laughs> Nie, nie, nie tutaj. Po prostu super. Dobra, jakoś zjechaliśmy. Czy ja tu... Nie, nie, nie. Super, po prostu, no po prostu świetnie, nie no. Okej, musimy to zrobić jeszcze raz. Tym razem na szczęście wiem, gdzie jechać. No, ale się tu nie ześlizgniemy.
Dobra, jest. Błagam teraz jakoś, nie wiem. Nie, nie, no. Och, no po prostu nie, nie mogę. Kończę ten wyścig. Nie, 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 nie. Co? Znowu? Akurat w takim momencie. Aha. Mam nadzieję, że teraz żaden wilk mnie nie złapie. Okej? Okay? Z tymi wilkami. No na początku upadek z mostu, kolejny upadek z mostu i teraz jeszcze wilk był. Ja tego, ja tego wyścigu nie zrobię. Nie, nie zrobię po prostu. Nie, kolejny, nie! Nie, kol- o, dobra. Na szczęście mnie nie złapał. Już myślałam, że znowu wyląduję u weterynarza. Po prostu świetnie. Naprawdę. Czy teraz mi się uda? Oto jest pytanie. Mam nadzieję, że tak. Nie. No to świetnie. Świetnie mi się udaje. Naprawdę. Dobra, ja wam to przyspieszę, bo tutaj naprawdę nie ma co. Ja tu się tylko będę męczyć i pewnie przejdę ten wyścig za pięćdziesiątym razem. Oho, znowu te wilki. Szybko. Nie. Mhm, okej, świetnie. Szybko, szybko, nie zdążę, nie zdążę znowu. Gdzie jest ta przeszkoda? Nie, co ja zrobiłam najlepszego? Co ja zrobiłam najlepszego? Nie, teraz na bank tego nie wygram, nie? Naprawdę. Jest, dobra, udało się. Może, może to jeszcze uratujemy. Może to jeszcze uratujemy. Tutaj. Okej, wolno, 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 wolno. Nie, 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 nie. Jest, jest, okej. Tu. Nie, no gdzie... Gdzie ja znowu pojechałam? Dobra, zawracamy, zawracamy, zawracamy. Ile już ten wyścig trwa? Tutaj. Skręt. Okej, okej. Uda się, uda się, uda się. Jest dobra.
No, mogłam się tutaj wywalić już kilka razy, ale na szczęście się udało. E, to dobrze. Odbierzmy nasze punkty. Jak za taki wyścig. Ciekawe, ile dostaniemy. Mam nadzieję, że dużo. Proszę, proszę, może rzeczywiście zasługujesz na dołączenie do nas. Tylko sto pięćdziesiąt P D dla konia? Serio? No, myślałam, że będzie lepiej. Dobra, jestem już na ranczu Starshine i chciałam zobaczyć jeszcze, co tutaj jest w tym sklepie, bo trochę nazbierałam tych żetonów. W ogóle okazało się, że mam jeszcze w szafie u siebie i nie zabrałam ich stamtąd. A więc y, mam trochę, jakieś trzydzieści na kupienie czegoś tutaj. Sama nie wiem, bo tu w sumie nic nie ma za taką małą cenę. Mm, nie ma nic, okej, fajnie, super. Są tylko rękawiczki, ale tego nie chcę. No i to. Te piórka. Coś z tego niebieskiego zestawu może kupimy. Hmm. Dobra, kupmy to i to. Na ogon też. Ym, no, będą takie niebieskie piórka. Niech będzie. Czy jest tu jeszcze coś za dziesięć? Nie. Okej, nie ma nic z tych niebieskich, więc nie kupimy. No i w sumie to nie wiem, co tu jeszcze możemy zrobić. Tam mam zadanie jeszcze nie zrobione, ponieważ nie stać mnie na trawę, którą trzeba kupić u tego od złota, więc to chyba sobie sama tutaj poszukam i może zrobię to zadanie. Wiecie, chodzi mi tutaj o właśnie ten sklep, gdzie on sprzedaje te y, spraye na byki chyba i ten, i klucze, i tą właśnie trawę, tylko no właśnie to kosztuje sześćdziesiąt pięć, a mi zostało dziesięć dosłownie. E, więc ja tutaj <laughs> chyba sobie sama poszukam tego. Ile mam? No tak. A, bo ja mam ten trzydzieści dwa tego samorodków, tego złota, a ten, a dziesięć tylko tych żetonów letnich. Już po prostu mi się myli. Co jest tutaj w tym? Aha. dwa tysiące pięćset? O nie, nie, to mi się tyle tego nie chce szukać. Już wolę sobie odpuścić tą kurę i kupić za moje Starcoinsy. Właśnie tutaj. Zobaczmy zresztą, co tutaj jest, bo ja w sumie tutaj nie byłam. Pewnie te zwierzaki takie, te mm, koty i psy. O, są też kurki! Ale fajnie. Którą kupujemy? Mm, tą brązową czy tą białą? W sumie nie wiem, a co jest tu? Aha, tylko kot. To nie wiem, chyba kupię tą białą, bo ta brązowa w sumie do niczego raczej nie pasuje. Chociaż ten kotek tam jeszcze był ładny, ale biorę tą kurę. No, tylko taka droga. dwieście pięćdziesiąt dziewięć Starcoinsów za kurę?
No trudno, chciałam kurę. No, o, tu jest ta dynia z zadania. Szczerze to ona taka halloweenowa mi się bardziej wydaje. A ta kura właśnie teraz mi pasuje najbardziej, więc ją sobie wezmę zamiast tej dyni. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście będę zbierała złoto, robiła takie zadania i tak dalej, takie trochę nudniejsze. No, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A ja się z Wami żegnam. Bajo!